No cześć moi kochani, witam was bardzo serdecznie w odcinku z Atola. Materiał, który dzisiaj zobaczycie, został całkowicie spontanicznie nagrany, także powycinam wam jakieś takie ciekawsze fragmenty. I co? Miłego oglądania! Ej, stój tak, stój tak.
Okej, stoję, stoję.
Bo one teraz zamarły. Ale czemu ona lewituje?
Ona nie lewituje, ona stoi na fragmencie.
O nie.
Dobra, nagrywamy to, więc musimy teraz odzywać się ładnie do siebie.
Tak, tak.
Dobra, owca wchodź. O, dobra, mamy teraz brązową, trzeba wrzucić jeszcze do kompletu. Jedną białą, jedną białą, jedną brązową, a tą szarą już.
A jak ja bym wzięła pszenicę, jak myślisz? Co by się stało?
To się rozbiegną? To samo. Generalnie trzeba je przepchać, ojejku.
A czekaj, a tak jeszcze zrobimy, o. Takie U.
Żeby blokowało się.
Tak, no, żeby ona na bok nie uciekała. Może teraz będzie lepiej.
Dobra.
I?
Kurczę, żebym ja tam znów nie wpadł.
<laughs> A z shiftem? Z shiftem też wpadniesz, czy nie?
W sumie nie, może fakt masz rację, shift nie wpadnę. Ale nie, shiftem chyba nie mogę jej przypchać shiftem, wydaje mi się.
Aha, no tak. No faktycznie.
Nie, wiesz co? I teraz, bez pszenicy. Na którą się O!
O, a teraz?
Prawie. Nie! Kurczę. No, wchodź, wchodź.
O!
O!
Teraz? No.
Wejdź tam.
<laughs> Powiem ci, niedobrze to wygląda.
Nie.
<laughs>
To.
No, owco. No.
O co wejść, proszę tam.
No. No nie. Czemu ona zawraca?
Nie, zaraz ja tam wejdę.
<laughs> Ale czemu one nie chcą wejść?
Ja mi się wydaje, że wypychają, są wypychane przez.
Przez tamte może. No dobra, a zróbmy inaczej.
Dobra, olejmy tę sprawę. No,
Nie, czekaj. Jeszcze mam inny pomysł. Zróbmy tak.
od góry chcesz się wprowadzić, tam gdzie kraty, tak?
Wyżej, no. No.
Myślisz, że tak sprawko wskoczą?
W sensie... O.
Trawę zżarła. To jedna paskuda. A czemu ja ich teraz nie rozmnożyłem w ogóle?
No i teraz może fakt...
Małe byśmy wsadzili.
No, w sumie tak.
Weź, ja je rozmnożę.
Ale spróbuję teraz.
Ty.
O, dobra.
Zapraszam was.
Może teraz jakoś.
Drogie panie. Mała, chodź, mała, mała.
Dobra, i teraz co ja mam zrobić?
I co teraz? O!
O nie! Nie!
No i klops. O nie, ja nie mam łopaty. To czekaj, musisz chwilę wytrzymać.
Ale to jest straszne. Straszne to jest. Czekaj, a w tą stronę, dobrze, widzę, w którą stronę mam.
O, a ty mogłeś wyskoczyć, a ja wcześniej nie.
Kurczę, czekaj, zblokujmy to.
Kurczę. O, po zawodach.
Nie! Wszystkie wyleciały?
Ta, po zawodach.
Dobra, i teraz tak, małe. Małe najprościej, małe.
A jakby tutaj postawić trapdora i żeby one weszły na ten blok i po prostu go otworzyć, one nie wpadną wtedy? Albo zniszczyć blok?
Dobra, już tam. Już, czekaj, już teraz nie. Mam jedną, teraz małą próbuję wstawić. Już. Jedną dużą jeszcze i potem dwie małe możemy wstawić i tyle.
No dobra.
To już tam, już nie będziemy już kombinować. Ja te duże chyba rozwalę, żeby nam duże nie przeszkadzały. Nie chciałaś owco żyć.
O, właśnie, bo teraz małe do dużej idą, nie? To może weź, puść tą pszenicę. I one tam powinny...
Bo tamta była mamą raczej po prostu.
Ale to chyba nie ma znaczenia, wydaje mi się. O, widzisz? Leciały wszystkie.
Weszły, tak?
No, no.
Dobra, to zamykaj i
No, to nie jest takie <laughs> proste.
ja idę, prześpię szybko.
Okej. No. O. Wszystkie płotki mi zniknęły. O.
Zaraz, zaraz się pojawię z powrotem z bar.
No, no, no. Ja zawsze podkładam jakiś inny blok i się pojawiają, nie? O, pochodnie im tam postawiłam.
O, to tu.
Ja pikole.
No.
Czy ta woda jest dobrze? Ej, krowę wydoiłam. Nie jestem pewna.
Nie jest idealnie, nie jest i tam idealnie.
Czyli jest źle?
Tak, bo jak ta pochodnia postawiłaś tam, to prawdopodobnie to jest tak, że woda jest nad blokiem pochodni.
A. One się... I ja pikole, one umierają.
Jeszcze raz krowy.
<laughs>
Dobra.
Jedną, bo jedna jest.
Jedna tylko tam krowa jest, tak?
A no, ale żem to zrąbała. Chciałam dobrze, a zapomniałam, że z tą pochodnią ciągle chodzę, nie? I rozświetlam. No dobra, na razie niech idą.
Znaczy, raczej już ich nie rozumiem.
Może akurat któraś wpadnie.
Ej, prędzej to mała wpadnie.
No. O, a widzisz? Wpadła duża.
Ale duża?
No.
Okej, to małą jeszcze wrzucę, będzie łatwiej.
Mogłam to obudować znowu.
Kurczę, no. O, czekaj, to dużo rozwalę, te dwie duże rozwalę. I sobie, o.
O, o.
No i teraz można małą przepychać. Ja te duże rozwalę od razu.
O, właśnie tam. No, dalej. No nie chcę. Dobra, ja już tutaj nic nie ruszam.
Nie wiem.
Idę stąd. No i tu się zaczyna ta kopalnia, nie?
Okej. Wiesz co, aha, nożyczki mam w sumie. Pajęczyny mogą nam się w sumie przydać dekoracyjnie. Poza tym ktoś to może chcieć.
No, tutaj ich jest pełno. W razie czego.
Te drewno, chcemy te drewno odzyskać generalnie? Zrobić z tego drewna, czy nie chcemy?
Myślę, że nie. No już bez przesady.
Ale tory same.
No torów tu jest dużo. O, Grażyna sobie tutaj pływa.
Dalej się Grażyna pływa?
No. Ja pikol.
Żyje?
Pff.
Gdzie ona jest?
Ja pikole.
A bo szkielet do nas strzeli już. Szkielet do nas strzeli, właśnie.
No, zrzucił mnie. Ale jajca, nie?
Ale to twoja chyba pierwsza śmierć chyba.
Co?
To twoja chyba pierwsza śmierć.
Tak, no, pierwsza.
Ojejku, ja też chyba. Czy ja będę drugi?
No nie. Co tutaj się dzieje?
Nie! Ja też zginąłem. A my weź jak... O kurczę, a ja... Cholera. A to łóżko wezmę tam może. I postawię w tym miejscu. Aj. Głupek, głupek.
Kurczę, a gdzie ja zginęłam? Bo teraz nie wiem. Gdzie to było?
Zaraz się obok mnie będziesz zginęłaś tam. Teraz tak. Tutaj schodziło się dwa razy w dół, czy tylko... Aha. Była skrzynia.
Dobra, widzę, widzę, widzę. Ej, jeszcze raz, jeszcze raz, no.
Skrzynia i teraz i my w dół szliśmy, tak?
I ja pikole.
Ileż tu jest mobów? Jeszcze zombiak ubrał twój ten.
Dobrze, że żelazny mam, a nie diamentowy. A tam diamentowy kilof miałem, bo to też jest lipę.
Wiem, no właśnie. Dobra, zebrałam co mogłam.
Na sam dół się szło, a i potem schodkami potem. Czekaj, czekaj chwileczkę, to ja do ciebie zaraz przyjdę.
<laughs> Chciałabym. O, nie, bije, bije mnie szkielet.
Ja łóżko staram się tutaj przynieść, żeby...
Dobra, wiesz co najważniejsze, że zebrałam ten.
Kilofy?
Tak, mam kilofy.
Obydwa z mendingiem, no dobrze. To najważniejsze są chyba.
No, też tak uważam.
Dobra. Czy to jest tutaj? Dobrze idę, chyba dobrze idę.
A resztę ja chyba bym olała, bo tam jest tyle mobów, że to...
Nie no, to ja zaraz spróbuję to... Trzeba to tam po prostu rozświetlić na dole i tyle. Okej, ze spawnera. Od spawnera w lewo szliśmy. Ja szedłem jakoś.
Czekaj, a tutaj.
O. A tutaj stawiam łóżko. Szybciutko.
Dobra, to masz ten. Okej. Masz kilo. Ten chyba też był twój. Masz mieczyk, będziesz działał. Bingo?
Tylko jakąś zbroję trzeba. Jakoś, czy zbroję nie mam żadnej zbroi? Nie mamy.
Nie, ja tylko zebrałam ten hełm i buty. To czekaj, dam ci może, nie? Jak chcesz tam iść walczyć, to proszę <laughs> bardzo.
To daj mi. Wiadro z wodą, czy nie?
Masz budulec?
Mamy.
Nie, nie mam.
A ten, te pochodnie?
Też nie mam. A nie, mam trochę, no. Mam.
Dobra. Bo to trzeba po prostu rozświetlić.
I może pół mięsa ci dam, tego co mam.
Bo chleba nie zebrałeś chyba tam całego steka.
Nie, nie, nie. Nie zdążyłam, tam jest taki rozpierdziel, że...
No właśnie, którędy mam iść? Którędy?
No, możesz do przodu. Tutaj.
Prowadź. Ja tu rozświetlam od razu.
Ja sobie tutaj tak dirtem zeszłam delikatnie. Tylko tą zbroję sobie załóż, to co ci dałam.
A bo one tam są widać. Widać w ogóle nasze rzeczy, czy nie widać naszych rzeczy?
One są tam, generalnie. Z tamtej strony. Tam. Tam, widzisz mój dirt? To ja tam szłam.
Ten taki co?
Taki lewitujący przy belce.
A, to że tam, okej.
No. Tylko ja nie wiem, czy te itemy jeszcze leżą? Bo jakoś ich nie widzę. A, coś tam leży. Mój miecz. I zombiak idzie. W mojej zbroi.
Idzie ten zombiak, to ci zabije go.
Czy ja tam będę w stanie podejść?
Coś mnie bije, albo do mnie strzelało.
No. Zombiak chyba, wiesz? Z łopatą do ciebie przyszedł. I spadł. O, dobra. O, drugi ubrał.
Zginęła czy nie?
Co? Jeszcze żyje. O. O.
Odciągnę ich troszkę, odciągnę ich troszkę.
Nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Zbieram rzeczy.
Zbieram rzeczy.
Dobra, ja mam już zbroję.
Coś zebrałem.
Ale nie mam pochodni, kurczę.
Coś zebrałem.
Żeby to pooświetlać. Dobra, tych tutaj mobów już nie ma. To wszystko.
Zobaczę, czy coś jeszcze zostało.
Wydaje mi się, że chyba nie.
Ej, zombie jeszcze jakieś.
Dobra, to co ci się udało odzyskać?
Chleb odzyskałem. Chcesz połowę chleba, takiego mojego chleba, czy nie?
No, coś tam mogę jakieś wziąć jedzenie, bo mam 3 kotlety tylko. Idzie creeper do nas, uważaj.
Gdzie?
Jeszcze tutaj.
Ja tam jeszcze doświetlam.
Jeszcze jeden, no.
Tam doświetlam jeszcze troszkę. Czy mówisz, że reszta na straty? Prawdopodobnie.
No, chyba tak. Ja mam jeszcze jakąś kamienną motykę swoją, łopatę i nożyce, jak chcesz.
O. O. Nożyce to dobrze, bo pod te pajęczynki. Tory chyba to, co zebrałem, to już straciłem chyba.
21 mam, no, torów jeszcze.
A masz to, co zebrałem, okej, dobra.
No.
No dobra, a to nożyce.
Tak. To chcesz te tory? Masz też. I jakiś lej mam.
Mogę jeszcze był? No dobra, to dawaj.
No. I mam bingo jeszcze.
Zatrzymam.
Skąd ty?
A, to te bingo, no to bingo nie odłożyłem, to dawaj te bingo. Kurde, to odzyskałaś dużo rzeczy, odzyskałaś, idealnie. To co, teraz wchodzimy tam, wracamy na górę.
A dasz mi trochę tych torczy?
A.
Uważaj, goni cię tutaj zombiak.
Czego ci dać? A torczów ci dać?
No. A nie masz tych spodni?
Nie, spodni nie. O, creeper pod wodę i pod wodą idzie. Creeper się wspina na wodę, zobacz. I zginie.
A tam. Nie, nie zginął.
O, marchewkę zdobyłem.
No widzisz, to chociaż tyle dobrego.
Chociaż tyle dobrego, tak. Gdzie to było wejście nasze? Gdzieś tutaj było nasze wejście takie.
Dobra, ja tu troszkę pooświetlałam.
A, nie tak chciałem. To nie tutaj? Chciałem wejść, zejść.
Kurczę, nic tu nie ma. Kurde, no.
Od razu zwiedzasz, tak? Jaskinię od razu zwiedzasz, tak? W sensie?
No, ja to wiesz, nie umiem się powstrzymać. Najważniejsze, że te kilofy się odzyskało, nie?
Tak, tak, bo to zapłaciłem za mending z góry, więc...
No, to byłoby przykro. No, ale powinniśmy sobie już zrobić jakieś diamentowe rzeczy.
Mamy tyle tego diamentów już, żeby robić sobie, czy nie?
Nie, no właśnie jeszcze nie. Dlatego mówię, że przydałoby się jednak już gdzieś coś tam zacząć zbierać. Kurczę, no, ale mnie prowokuje ten Enderman. Normalnie pod sam nos mi podchodzi, że...
Nie, jeśli nie masz miejsca, jak go złapać, to nawet nie próbuj.
Nie, nie mam zamiaru, ale tak wiesz, podchodzi do mnie i prawie mi patrzy w oczy.
Dobra, mamy prawie 3 staki torów odzysku.
Ja mam półtora. W sensie nie półtora, że półtora, tylko półtora staka.
No to
<laughs>
na początek trasy nam chyba starczy, na początek trasy chyba.
No, myślę, że tak.
A jestem w tym miejscu, gdzie cię Enderman prześladował.
Okej, to już widzę cię. Znowu creeper mnie goni. No i jeszcze szkielet, no nie wierzę. Dlaczego?
Jak mnie widzisz, to... A, tutaj jest.
No idę w twoją stronę, tylko tak trochę naokoło.
Dobra. Poświecę ci gdzieś, nie wiem, a tutaj jesteś.
Mhm. Patrz, co tam jest.
Masz dirta jeszcze, czy nie? Czy ci nie starczy dirta?
Starczy, starczy.
No dobra.
Patrz, co tam jest.
Gdzie?
Tam.
Diamenty?
No.
Gdzie? Na górze?
No, nie widzisz?
Za nic nie widzę, kurczę.
Patrz. Tu.
Czekaj, to aż podejdę, kurczę, jak mówisz tu. A faktycznie, czekaj, to do dirta rzucać i tyle. Ale chyba tylko... A nie, nawet dwa są.
No. A na bokach gdzieś?
Chyba skopię, nie ma więcej.
O, jest jeszcze, widzisz?
A, tutaj. Dobra, chyba wszystko, bo trzy to więcej nie spodziewałem się więcej niż trzy.
O, nigdy nie wiadomo.
Chyba.
Ale żelazo się znalazło.
No dobra, to... Żelazo?
No, tutaj było.
Tak? No dobrze, przyda się, kurczę.
Ja mam 21, więc zawsze coś.
Żeby nam tylko żwir jakiś na głowę nie poleciał.
Chyba nie. No dobra, to chyba już więcej nic nie ma rzeczywiście.
Dobra.
Ej.
To?
Słyszę slajma. Słyszysz?
Szram.
No, jest na dole.
Kratka, no.
Jest na dole, no.
To chcesz na niego się jeszcze spazerzyć?
Kurczę, no. Może by się przydało, nie?
A, bo w sumie ten. Tylko nie mamy torcza, trzeba jakoś tak szybko.
Ja mam jednego.
O, spadł jeszcze.
Dobra, to ja tutaj te zombiaki postaram się odganiać. Ops.
O, domek z łopatą.
Coś jeszcze tutaj harczy. I co, dużo ich masz?
Ej. Na kurę, na blok szramu mam na pewno. To nie jest w ogóle miejsce na aksolotla potencjalnie może? Jakieś...
Czemu?
A masz torcza? Zobacz, bo to tak wygląda jakby to...
Nie, nie mam.
No dobra, to już nie zobaczymy, kurczę. Dobra, wracamy, bo może za dobrego mamy, za dobrego to mamy.
Może i tak, ale przejdę jeszcze do końca tego cave'a, zobaczę. Ale nic tu chyba nie ma, chociaż coś tutaj świeci. O proszę, diamenty.
Tam gdzie tak świeci?
No, cały czas tym cave'em poszłam na dół. Ale 3 tylko były. No, więcej nie ma.
Dobra, to wracamy.
No, teraz już tak. <laughs>
Bo już chyba, wydaje mi się, że starczy tej dobroci nam już. Zaraz zginiemy znów.
I tutaj była tą wodą się szło tutaj. Dobra.
Mhm. No i tutaj najlepiej chyba się po prostu podbudować, nie?
Teraz tylko, żeby nam... Nie, uważaj, zombie za tobą są.
Wiem, wiem, wiem. A, bo tutaj te schodki mamy, no dobra. Ło, szkielet gdzieś do mnie wali, ale
Do mnie też. Zaraz, nie widzę jeszcze gdzie.
nie widzę skąd. A, tutaj. A tak daleko? No.
Oj, dobra, zaraz. Ja uciekam. Jest jedna, pół serduszka.
No ja miałam 4.
Jest, żyjesz? Nie?
Już go zabiłam. Już nie ma tutaj nic.
Ojej.
Ale jeszcze słyszę szkieleta.
Ja się chociaż
Więc ja bym proponowała raczej...
uleczę się. Tak, kończymy imprezę.
Tak. Zdecydowanie.
Zdecydowanie, bo to... Gdzie jesteś?
Tutaj, nie, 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 źle poszedłeś. Tutaj tym dirtem, nie? O!
Dirtem.
Creeper za tobą.
Za mną creeper?
Tak.
Idzie?
Chyba nie. Zatrzymał się.
Padł?
Nie, zabiłam go. Mamy 2 prochy.
O.
To mówisz, że działa, tak? Wszystko.
No tutaj działa, bo tutaj się... Jeden już jest tak, jeden już w pełni produkuje, a dwa zaraz zaczną niedługo.
Mhm.
Tutaj
Spoko.
mączki kostne jak co mamy 42 sztuki, brakuje jeszcze tam trochę do tego, do staka, ale mamy obiecane...
No ale te kości mamy, nie?
Tak, potrzebujemy półtora staka generalnie tych, jak się nazywa, skór, a na razie mniej więcej mamy ich może z 15, 20 może mamy ich.
11. Okej.
Tu mamy 7 i tu jest 3, to 10 mamy ich. A małem 10.
Z kurczakami byłoby łatwiej, nie? Bo tam były...
Tak, tylko z kolei tam one nawalają jajkami.
No, no. I potem lawa i ten. I nawet to idzie.
A, tędy można, okej, tędy. Dobra. O! Zasadziłaś coś, ziarno prawdy, mówisz.